Dziękuję bardzo, panie burmistrzu, że znalazł pan chwilę czasu na rozmowę z ósemką Telewizją Regionalną. Tym bardziej serdecznie witam pana w programie. Szkoda tylko, że podczas rozmowy telefonicznej, ale ja chciałbym wrócić do piętnastego marca i do tego dnia, w którym niestety ze względów zdrowotnych z pełnienia funkcji burmistrza Łasku zrezygnował pan Gabriel Szkudlarek, a pan decyzją wojewody i premiera został powołany do pełnienia funkcji burmistrza piętnastego marca. To był również taki bardzo intensywny czas dla pana.
Oczywiście, że tak. Bardzo dziękuję panu premierowi, że zaufał mi i powierzył mi taką funkcję. Udało się bardzo dużo rzeczy zrobić dla gminy i miasta Łask. Podpisałem umowy na modernizację ulic Chabrowej, Zachodniej, drogi między Wolą Bałucką i Borszewicami. Ale wisienką na torcie to jest doprowadzenie do uchwalenia uchwały, która daje możliwość modernizacji C S I R-u. To jest coś, co będą mieszkańcy mieli na lata. To jest pierwszy etap i muszę to powiedzieć wprost, że ten projekt nie byłby możliwy bez współpracy z Moniką Mrowińską i całym jej ugrupowaniem, ponieważ radni Zjednoczonej Prawicy wstrzymali się, nie chcieli głosować za, wstrzymali się, ale my mamy większość w Radzie i udało nam się ten projekt przeforsować.
Panie Sylwestrze, ja chciałem jeszcze wrócić do tego momentu, w którym stało się jak się stało, bo to było spore zaskoczenie dla wszystkich, jak pan Gabriel Szkudlarek zrezygnował, tak jak już wcześniej powiedziałem, z powodów osobistych spełnienia tej funkcji. No, były w tym okresie takie dni, w których dywagowano na ten temat, co dalej, jak to się wszystko ułoży. Jak z perspektywy tych niecałych dwóch miesięcy pan postrzega współpracę z urzędnikami miejskimi? W ogóle jak się pan czuje, będąc już w tym czasie, w którym mija prawie dwa miesiące, jak pan pełni taką funkcję?
No mija dokładnie miesiąc i cztery dni, ale powiem w ten sposób.
Mhm.
Wiedziałem, że tu jest grupa ludzi merytorycznie przygotowanych do swojej pracy, tylko szczerze, naprawdę szczerze przyznaję, że nie w najśmielszych marzeniach nie, nie sądziłem, że to są naprawdę ludzie, którzy po prostu są kompetentni w każdym calu.
Mhm.
Pomagali mi wejść w to wszystko. Na tą chwilę jestem po prostu urzeczony współpracą z urzędnikami, z naczelnikami. Mam nadzieję, że pozostawię po sobie dobre wrażenie, bo ja Każdego z osobna po prostu uważam za fachowca pełnej klasy.
Życie, panie burmistrzu, yy, i samorząd szczególnie nie lubi próżni. dwudziestego pierwszego już yy, kolejna druga tura wyborów, również w Łasku. Yy, Będziemy czekali z niecierpliwością yy, na wyniki yy, tych wyborów. Od poniedziałku zacznie się yy, normalna praca, yy, układanie pewnych rzeczy jak gdyby na nowo najprawdopodobniej. Yy, Pana zdaniem, yy, z perspektywy tego okresu czasu, co się powinno zadziać w poniedziałek?
Może nim przejdziemy do poniedziałku, to musimy zwrócić uwagę, że dwudziestego pierwszego kwietnia są, jest druga tura wyborów.
Mhm.
Jest dwoje kandydatów. Moją faworytką, na którą bardzo, bardzo proszę moich wyborców, żeby zagłosowali na Monikę Mrowińską, bo wiem, przez ten czas, który z nią współpracuję, po prostu ta współpraca się układa mega super. I tylko w niej widzę możliwość dalszej współpracy. Powiem tak, nasze ugrupowania mają po sześć mandatów, a więc to jest dwanaście mandatów na, dwa, na dwadzieścia jeden. Mamy większość. Przy y, zdobyciu fotela burmistrza przez Monikę Mrowińską damy radę ze wszystkim.
Można byłoby rozmawiać w tym ostatnim dniu kampanii wyborczej o wielu, wielu sprawach. Bardzo dziękuję, że pan znalazł trochę czasu. Powiem jeszcze na zakończenie naszej rozmowy tak, życzę wszystkim przede wszystkim dobrego wyboru i mam nadzieję, że w poniedziałek będziemy bez względu na wyniki tych wyborów mieli okazję również podsumować to, co się zadziało w okresie wyborczym i w którą stronę w najbliższej przyszłości pójdzie Łask jako miasto i cała gmina. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za rozmowę. Miałem przyjemność rozmawiać z pełniącym funkcję burmistrza w tej chwili Łasku z panem Sylwestrem Florczakiem. Dziękuję bardzo, panie Sylwestrze, za rozmowę i życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, również życzę wszystkiego najlepszego.